Słuchajcie, drodzy widzowie, dajcie w sumie znać w komentarzu, czy u was też ostatnio tak dość mocno pada. I powiem tak, skrzynki spadają, a Falchion odpadają. Dosłownie dnia wczorajszego to, co MIBR zrobiło, to jest hit. 3 versus 5, plant leci i jeszcze dwie osoby poniżej 50 punktów zdrowia. No, absolutne cinema.
Insani empty-handed, 27 frag haul. Breno's been doing everything he can for the boys, and he keeps going. So does Safe. Are they doing it? Is there a way back in? NiKo's gone! Only Magisk! I can't believe it! MIBR!
Panie i panowie, dosłownie to ugrali. No, reakcja NiKo jest tutaj bezcenna, zresztą zobaczcie.
They were out. That's a 3v5 retake of the B bomb site.
W szoku, w szoku.
It's supposed to be impossible!
Co tu się stało? Co tu się po prostu stanęło? Wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Najlepsze jest majonez, za którego zapłacili tam chyba 2,5 miliona dolarów czy euro. Najlepsze jest budowanie struktur. Najlepszy jest oczywiście Snax, szef, który jakby tutaj nie patrzeć, siedzi sobie w stage trójce. Zobaczcie, tutaj widzimy G2. O tutaj, czekajcie, gdzie? O tu jest G2. Z Hadesikiem oczywiście. A co? A Falchion odpada z wynikiem 1-3. No przecież niesamowite to jest. To jest niesamowite. Już, słuchajcie, ludzie już takie memy zaczęli z tym robić. Dosłownie się śmieją po prostu, jak się da z Falchion. Kupili NiKo i Majoneza, żeby grali razem dobrze, a nie mogą niestety grać razem dobrze. Nie wiem dlaczego, co tu się dzieje. Jak nie Majonez rzucający flesze NiKo, to NiKo, który robi ile tutaj było w tym, panie i panowie? Ile tutaj killi miał NiKo na tyle ten? Tutaj jest 15 killi na tyle rund, na 36 rund. No chyba nie, no nie. To ma być, to, no nie, no nie, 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 nie. A, no i przy okazji w tym wszystkim jest warte do powiedzenia, że już widzimy, że niektóre skrzyneczki troszeczkę tracą, troszeczkę tracą. I pytanie, czy według Was na przykład, już pomijając oczywiście Fever Case, która, zobaczcie, tutaj mniej więcej 3,75 stałe było, no i się skończyło, tak szczerze. I pytanie, czy według Was rzeczywiście tutaj możliwość odbierania w niedalekiej przyszłości highlightsów z tego Majora na suwenirach coś zmieni? Bo jeszcze ktoś się pytał właśnie, kiedy to będzie dostępne na ostatnich odcinkach. To niedługo, na spokojnie, trzeba jeszcze troszeczkę poczekać, ale będzie, wydaje mi się, że warto. Będzie, wydaje mi się, że warto poczekać. Fajnie to będzie wyglądało, fajnie to wszystko będzie ze sobą współgrało. No i co? Dajcie znać, jak wy to oceniacie. Zapraszam na flota z mojego refa. Zapraszam do niczego innego jak wsparcia tego kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających. No i na Discorda, gdzie macie konkursik na 20 PSF Card. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.